Tu jest moja kolacja. Yy, mamy tutaj tak pięćdziesiąt gramów wędzonej piersi z kurczaka z serem piórko, takim fajnym, który ma od grama białka i trzy procent tłuszczu, a się ciągnie, jak się topi. O, widzicie? Jak normalny ser. Zresztą nie jest to ser z jakimiś chemikaliami, jest całkowicie naturalny. Do tego oregano i ketchup. Tutaj mamy sosik jogurtowy z solą i pieprzem i łyżeczką majonezu, marchewy i herbatkę. To po szejku proteinowym, dlatego może nie wygląda na jakąś taką sycącą ilość. Tu jest moja dzisiejsza kolacja. Tu jest sałatka z różnych warzyw z kurczaczkiem. Połowa kurczaka jest panierowana w wiórkach kokosowych, połowa w sezamie. Do tego jest sos cytrynowy na bazie jogurtu, kiełki, które przesmażyłam na oleju rzepakowym wymieszanym z olejem sezamowym i bazylia cytrynowa. A jeszcze tu są posypane uprażone nasiona sezamu i wiórki kokosowe. To jest moja dzisiejsza kolacja, czyli twarożek ze szczypiorkiem, do tego marchewka, biała rzodkiew, rzodkiewki normalne i pomidorki koktajlowe i kalarepa. A to jest, <laughs> słuchajcie, pies, który zażera się obierkami od kalarepy. Pycha. Widzicie, jak Marta ogonem? Moja dzisiejsza kolacja jest całkowicie niekolacyjna, ale tak mnie naszło na coś na słodko, że nie mogłam wytrzymać. Zrobiłam sobie budyń z mąką z koniaku, o którym już Wam mówiłam. Tu jest jeszcze łyżeczka pasty sezamowej tahini i łyżeczka miodu.
Dzisiaj na kolację kawałek fritaty. Link do przepisu fritaty Wam tutaj wstawię. Dwa pomidorki z serkiem homogenizowanym i cebulką, solą i pieprzem. I do tego taki cieniuteńki plasterek twarogu krajanki z miodem rzepakowym. I ta kolacja ma około trzystu kalorii, także naprawdę niewiele jak na tę ilość jedzenia.